Katarzyno, podaj imiona dwóch osób, które nominujesz do opuszczenia domu Wielkiego Brata i uzasadnij swój wybór.
Jest bardzo ciężko, Wielki Bracie. Dawno, dawno nie było chyba tak ciężko nominować. Ale jeśli robię tak od samego początku nominacji, kieruję się swoimi emocjami. Może to niektórych zdziwi, ale... Albo i nie zdziwi, ale... Jeśli miałam zostać w domu, to chcę mieć ludzi, z którymi rozmawiam. Którzy wywołują we mnie jakieś emocje. A osoby, które będę nominowała, wywołują emocje skrajne i niekoniecznie są to pozytywne emocje. Pierwszą osobą, którą nominuję, jest to Adrian. Wiem, że teraz poprawiły się nasze relacje, ale to tylko w rozmowach. Więcej rozmawiamy, bo jest mniej osób i po prostu mamy więcej czasu, żeby po prostu do siebie gębę otworzyć. I pierwszą osobą, którą nominuję, jest Adrian. Um, drugą osobą, którą nominuję, jest osoba, z którą rozmawiam teraz, ale nie do końca ją rozumiem. I z innymi osobami miałabym naprawdę więcej tematów do rozmowy niż z tą osobą. Więc po prostu za brak kontaktu jakiegoś większego, za brak tej rozmowy, brak czasu na rozmowy. Jest drugą osobą, którą nominuję, jest Iza. Nominuję Izę i Adriana.
Wielki Brat, dziękuję za nominację.
Również dziękuję, Wielki Bracie.